Siemanko, z strony SmokGier i witam was w kolejnym odcineczku na moim kanale. Dzisiaj niestety nie będzie akurat odcinek z Minecraft w pudełku, ale za to lecimy klasykiem, czyli będziemy grali sobie w Murder Build Battles. No nie, nie w Murder Mystery, w Build Battles, okej. Trzeba coś inaczej robić. Komu się chce ciągle to samo oglądać tak naprawdę. Pamiętajcie oczywiście, jeżeli film wam się spodobał, żeby zostawić łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął. Oraz bardzo dziękuję za osiągnięty cel pięćdziesięciu subskrypcji, który osiągnęliśmy dosyć niedawno tak naprawdę, chyba z jeden albo dwa dni temu, więc bardzo wam dziękuję za to. Jestem szczęśliwy i mam nadzieję, że uda się wbić dwa razy tyle, czyli sto. Może nawet do końca roku, albo i przyszłego. Się zobaczy. Sorki, jak trochę będę drewnianie się zachowywał, ale tak naprawdę ostatnio rok temu nagrywałem, więc troszkę mi się zapomniało, jak to jest nagrywać, ale wydaje mi się, że już bez zbędnego przedłużania zapraszam do odcinka. Mhm.
One hour later.
Okej, po krótkiej przerwie, bo musiałem zmienić wersję Minecrafta, jesteśmy już na trybie solo i zaraz zobaczymy, co się trafi, aby spróbować zbudować, bo jak wiadomo, nie jestem najlepszym budowniczym. Wylosował się temat pierścień. Pierścień. Jak pierścień, no to z-, raczej się z obrączką kojarzy według mnie, więc jakieś złoto, coś żółtego można do tego dorzucić, e, jakiegoś diamenta by można było dorzucić też, żeby, e, ładnie, ładnie wyglądało. No i zaczynamy. Jakąś ładną obręcz by można było zrobić. Jak widać, wychodzi na razie okropnie. Mam nadzieję, że jakoś lepiej to wyjdzie na końcu. Okej, jakoś to powiedzmy, że zaczyna wyglądać. Nie żeby to było jakieś arcydzieło ani nic, ale może jakąś, jakąś szansę mam z tym. I teraz jak mamy mniej więcej podstawę zrobioną, można by było zacząć robić diament do tego. Eee, i jakieś żółte szkło też można by było do tego, żeby trochę pobłysku dodać do z podstawowego pierścienia.
Mm. No i wydaje mi się, że pierścień jako tako, mimo że wyszedł tragicznie, to ostatniego miejsca raczej nie powinien mi dać. Ale zobaczmy. Tutaj jakiś pierścień. Nie za bardzo widzę, ale powiedzmy, że jest w miarę okej. O, tutaj widzę, że ktoś podobnie zrobił. Jest okej. Tak jak mój według mnie. Nie najlepszy, nie najgorszy. Tutaj nawet fajnie, ale wydaje mi się, że pierścień to raczej powinien z czymś być, a nie sam w sobie. Tutaj. Rozumiem przekaz, ale wydaje mi się, że jest w miarę spoko w sumie. Tutaj wydaje mi się, że ktoś nie za bardzo zrozumiał, więc niestety, ale to jest... Jak na pixel arta mogli się bardziej postarać, ale i tak jest fajne. Za to to mi się bardzo podoba. Widać detale, prostotę w miarę i widać, że dobrze wyszło. To wygląda absolutnie tragicznie. Po prostu. Tutaj znowu ktoś nie za bardzo zrozumiał, o co chodzi. Tutaj ja szczerze mówiąc nie rozumiem, o co chodzi. No jest w miarę. Tutaj... Rozumiem, o co chodziło totalnie, ale... Ale... Nie w tym sensie chyba. Pierścień. Ja rozumiem, że ring po angielsku to też jest ring bokserski, ale... I tak. Ciekawe, jak mi ocenią to. O, to... To mi się bardzo podoba. To trzeba przyznać. Byłem piąty na czternaście osób, trzynaście. Czyli tak w miarę można powiedzieć. I teraz się wylosował wąż. Więc zaczniemy oczywiście, żeby zabrać jakieś zielone bloki. Do tego może coś czarnego, coś białego i czerwonego. A czerwonego, bo mam pomysł. Pomysł, co można zrobić. Eee, jeszcze jakiś light lime. I będzie można zacząć budować.
Zacząłbym od jeszcze zmiany podłoża. Okej. I można zaczynać. Mam nadzieję, że zdążę zrobić to, co bym chciał. Jakoś nie zapowiada się, żeby bardzo dużo czasu było. Tak szczerze mówiąc. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. I teraz chciałem zrobić, że ten wąż, który jest motywem, że nawet ciut wcześniej, szczerze mówiąc. Ten wąż chce zjeść to jabłko, tak jak w klasycznej grze. Snake'u. Klasycznym oczywiście. Bądź na polską wersję, jak to nazywane, po prostu wężem. Oj, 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 jeszcze minutka. A ja za dużo, to szczerze mówiąc, nie zrobiłem. Eee, jakiś dripstone czy bym mógł zrobić? Mogę. Czy to za dobrze jakoś nie wygląda, ale liczy się przekaz tak naprawdę. Okej. W miarę jakoś to wyszło. Jest kolejny wąż. No, wąż jak wąż tak naprawdę. Zapomniałem mojemu języka dać. To jest... Nie mam pojęcia co. Tak na dobrą sprawę. Absolutnie. O. Ma być chyba mężczyzna jakiś walczący z wężem, z tego co rozumiem. Ale też tak se. To jest... Wąż na plaży. Co ja mogę powiedzieć więcej? To jest bardzo ładnie zrobiony wąż w takim krótkim czasie. To też jest ok. Wąż. Wąż ogrodowy. To by było śmieszne. To jest, to jest bardziej smok, bym powiedział, niżeli wąż. Tylko i wyłącznie dlatego bym dał złą ocenę. To małe wążki? Chyba tak się mówi?
To jest nie wiadomo jaki zawijas w ogóle, który obstawiam, że się nawet nie łączy. No dobra, łączy się akurat, ale... Eee, to jest jakiś czarny wąż, nie wiem, co ma reprezentować. Tutaj kolejny wąż, jakiś latający. Okej. Ja nie stwierdzam, że mój jest ładny. To na pewno nie. Ale wydaje mi się, że chodzi bardziej o sam przekaz, jak zawsze. O, jak widać wygrałem. Jak widać liczy się bardzo dużo przekaz i pomysł. No dobrze. Jesteśmy już na kolejnej grze, ale postanowiłem tym razem zmienić, Yy, aby nie grać ciągle Build Battles, bo Build Battles to trochę ciężkie. Nie będę ukrywał. Ciężko wymyśleć jest coś ciekawego. Mimo że wygrałem, to i tak sprawia mi to trudność. Więc teraz pójdziemy na coś prostszego, czyli na dropper, który wydaje mi się, że większość osób zna, a jeżeli nie, to zaraz pozna. Czyli po prostu spadanie w dół. Jak widać, wydaje się w miarę proste. Jak się uderzy w ziemię, to się po prostu najzwyczajniej w świecie umiera. I zaczyna od początku. Mimo iż że to podobno jest łatwa mapa, to jakoś się nie wydaje na łatwą, szczerze mówiąc. A przynajmniej dla mnie niełatwą. Zaraz zobaczymy. Ktoś już skończył. To ciekawe. Ja chyba rozumiem, co trzeba zrobić, ale tak nie za bardzo potrafię to wykonać. Nie wiem, czy chociaż raz przeleciałem przez tę czwartą obręcz? Chyba nie. Mógłbym pominąć, ale tam po co pomijać i sobie zabawę niszczyć. O! I się udało prędzej czy później.
Dobra, którędy by tu skoczyć w ogóle? Może tutaj bardziej. Nie. Mówię nie i skaczę w to samo miejsce. Mądry ja oczywiście. Aj, aj, aj. Było blisko. O! I jest, ładnie. Na tabie nie pokazuje osób. Okej. To może być ciekawe. Tak powiem, że od tej strony jest trochę cięższe, ale wydaje mi się, że jak się dobrze na początku poleci, to już jest w miarę łatwo. O, i jest. I ostatnia mapa, czyli podobno najcięższa. No i nawet nie mam jak spróbować, bo już skończyli. Zagrajmy sobie jeszcze raz na droperze. Może tym razem pójdzie ciutek lepiej. A jak nie, no to mówi się trudno. I od razu lecimy ładnie. Aj, myślałem, że zacznę ładnie na start. Mogłem chmury wyłączyć, bo się nie spodziewałem, że aż tak wysoko będziemy. A. Mądry ja myślał, że tam woda jest. Mądry ja nie widzi, gdzie jest woda. Aha. Hmm. Tylko jeszcze bym musiał tam trafić, a to już się inny problem pojawia, no nie? Ale gdzie jest woda, skoro tak? Bo ja nie widzę wody. Chyba że w te, te dwie inne dziury mam wpaść, to to by trochę wyjaśniało. No chyba tak. Aha, dobrze. Myślałem przez cały czas, że trzeba gdzie indziej trafić. To jest, widzę, proste bardzo. To każdy może absolutnie zrobić. To też się wydaje proste. No. Dobra. Lecimy, kolejna mapka.
Ciekawe jest, jak bardzo ludzie potrafią opanować technikę spadania w Minecrafcie. Żeby przez tak rozmaite przeszkody przelatywać. Naprawdę sam się dziwię, że ktoś wymyślił coś takiego i po prostu postanowił, że hmm, spadanie w Minecrafcie. Wydaje się to śmieszną rzeczą. Zróbmy z tego grę. I tak powstał Dropper, po prostu. Znaczy, przepraszam. Najpierw to była mapa po prostu zaploadowana gdzieś tam na Minecraft Maps net chyba. Tak mi się wydaje. Ale blisko było. Ten jakbym poleciał, to coś ten? Nie. Fajne jest to też, że ludzie tutaj budują na ścianie tak naprawdę, a nie jakoś inaczej, znaczy normalnie. Czyli trzeba na inny poziom budowania wejść, tak na dobrą sprawę. No to jak? Ostatni. Klasycznie. No jak widać, na starcie bardzo łatwo. Eee, fajnie by było widzieć, gdzie ja spadam. Okej. Też łatwo. Jak widać, te łatwe mapy są naprawdę łatwe. W większości przypadków. Dobrze, dobrze, dobrze. Niedobrze. Ale tak perfidnie trafiłem akurat na to zielone. I na środek jeszcze trzeba trafić. To cię heca. A, jednak nie trzeba. Jednak woda była wszędzie praktycznie. Eee... A tu to szczerze mówiąc nie jestem pewien, co trzeba zrobić. A, już wiem, co trzeba zrobić. Teraz już wiem. Trzeba przelecieć przez to i wtedy zawrócić. To się dosyć ciężkie wydaje. I mam nadzieję, że tylko wydaje. Okej.
Okej. I ostatnia mapa, w której oczywiście znowu chmur zapomniałem wyłączyć. I prawie za pierwszym razem przeszedłem, no nie? Taki dobry jestem po prostu w Minecraft. Jest portal. I ukończyłem jako trzeci. No to jak? Lecimy na ostatnią minigrę. Chyba już dosyć klasyczną, bym można było powiedzieć. No nie mogło się obejść bez yy, Murder Mystery w odcinku z Minecraft Minigames, no. No nie mogło po prostu. To było coś okropnego. No niestety jako niewinny, ale wydaje mi się, że się uda jeszcze ugrać porządnie tą gierkę z łukiem za dziesięć sztabek złota. A jak nie, to po prostu nie wiem. Jak się nie uda, to jestem gorszy od siebie. Czy coś. Nie mam pojęcia. Jak na razie się za dużo nie dzieje, ale słyszę, że morderca poluje już. A przynajmniej zaczął. Ale za to zaraz już będzie łuk. A już z łukiem to już można coś zrobić. Yy... Dość dużo tych śmierci. Mam przecież, że to może być ta typiara. Ciekawe, czy morderca da się potrącić przypadkiem przez samochód, bo jest taki głupi. A to nie jest samochód, to był tylko meteoryty, czy coś. Co za pech. Ale tak haniebnie skończyć odcinek to też nie wypada. No dobra, lecimy następną gierkę. Tym razem mam nadzieję, że tak bardzo nie stroluję sobie. Mm, totalnie nie podejrzewałem tej osoby, która była. Jak widać, na złe to wyszło. Ale może tym razem pójdzie trochę lepiej i mam nadzieję, że jako pierwszy nie umrę też. Jako pierwszy nie umarłem. To się liczy. Na razie się nic nie dzieje za dużo tutaj. Jak widzę. Ktoś awkuje, ktoś coś. A. Nie no, taką gierką też nie można zakończyć przecież. Też hańba. Jeszcze jedną trzeba. Następna gierka i nadal nic ciekawego. No, jak już teraz nie wyjdzie, to chyba nie ma co próbować.
Mam nietykalność na dwadzieścia sekund. Aha. No trudno. Musiałem to zrobić, bo śmiesznie to wyglądało. Tutaj yy, detektyw zestrzelił jedną osobę, później detektyw zestrzelił samego siebie. Ja zestrzeliłem kolejną niewinną osobę. I na co komu morderca? Jak detektywi tutaj mogą całą gierkę rozegrać przecież. Możecie napisać także w komentarzu, jeżeli chcielibyście coś, żebym nagrał specyficznego, jakąś inną grę czy coś. Jeżeli na przykład byście chcieli zobaczyć, jak, nie wiem, się denerwuję w Getting Over It, albo nie umiem grać w coś w Fortnite'a. Fortnite to może akurat nie za dobry przykład, ale wiadomo, o co chodzi. Dobra. Jakby mógł zabić na moich oczach. To było też śmiesznie i fajnie. Czemu mój czas reakcji jest tak tragiczny? To jest po prostu szok. Ale przynajmniej ktoś za mnie wygrał, to tyle mi wystarczy. Muszę sobie poćwiczyć jakiś czas reakcji, naprawdę. Bo jest on zbyt słaby. No i niewinny. Po raz ostatni. Aby było śmiesznie, jakbym tutaj wygrał. Zobaczmy. Naprawdę! Chciałem się tylko rozejrzeć. Koniec tego dobrego. No to co, to by było chyba tyle z tego odcinka dzisiejszego. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeżeli wam się spodobało, pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji wraz z dzwoneczkiem, żeby żaden film was nie ominął. No i mam nadzieję, że nie jesteście źli, że postanowiłem akurat dzisiaj nagrać film bardziej z... Taki luźniejszy, o, tak bym powiedział. Luźniejszy film. Tylko po takiej długiej przerwie ja chciałem sobie przypomnieć trochę, jak się w Minecrafta tak naprawdę trochę gra. Więc jeszcze raz dziękuję bardzo za oglądanie i do zobaczenia następnym razem. Za tydzień, dwa bądź trzy. Obiecuję, będą shorty tak jak były. Pa, pa!